Witam wszystkich. Właśnie zakończyłem golenie maszynką i chciałem Wam zaprezentować, co ja robię. Czyli mam mój tradycyjny magiczny produkt, psikaj nie wnikaj, czyli następuje dezynfekcja skóry po goleniu. To tak czasem lekko poszczypie, ale chodzi o to, żeby się fajnie skóra zregenerowała i żeby nie powstawały różnego rodzaju wypryski. Mam sobie taką super maseczkę, dzięki której się lepiej czuję i nie wyskakują różnego rodzaju syfy. Po prostu nakładam niewielką ilość, taką kropeczkę. Jestem w stanie rozsmarować bardzo dużą powierzchnię, praktycznie całą twarz. Mogę jeszcze tutaj o małą kropeczkę zrobić, żeby mieć pewność, że po prostu wszystkie elementy, które mogły zostać podrażnione, żeby zostały fajnie zagojone. Maseczka ściąga, nie trzeba jej zmywać, jak to większość maseczek. Jak widzicie, piszę, no, ostrość może jest nie najlepsza, Renewal Mask, czyli maseczka regenerująca. Bardzo uwielbiam Anangę, ma super zapach i nie tylko dla mężczyzn, dla kobiet też jest fajna, bo to nie jest maseczka tylko po goleniu, tylko ogólnie do pielęgnacji ciała, tak, czy twarzy generalnie. Także ja polecam, zachęcam. Na pewno wiele mężczyzn, jeżeli będzie stosować, to kobiety będą lubiały, bo ma bardzo fajny, przyjemny zapach. Ale przede wszystkim warto pamiętać o innych aspektach, czyli jak skóra jest ważnym organem w naszym ciele, w naszym organizmie, bo to jest największy organ i warto o nią zadbać, czyli popsikać aurikum, żeby doszło do regeneracji plus maseczka. Fajny komponent, polecam każdemu.